Synu, kiedy cotygodniowe Q&A? Kiedy Q&A? Kiedy Q&A, synu?
Kiedy Q&A?
Halo, kiedy Q&A?
Kiedy Q&A?
Olaf, kiedy w końcu Q&A?
Pytanie nie brzmi, czy Ibarbo jest dobry, bo to jest oczywiste. Pytanie brzmi, kiedy Q&A?
Babciu, zrobisz mi coś do jedzenia?
Nie.
Dlaczego?
Bo nie zrobiłeś Q&A.
Kiedy Q&A? Kiedy zrobisz to Q&A? Kiedy ono jest? Kiedy? Ja nie wiem, kiedy ono może... No gdzie ono jest? Je zrobić! Ale stary, przecież miałeś zrobić tydzień temu! Czemu go nie ma w tym momencie? Dlaczego nie ma tydzień później? Kiedy Q&A? W dupie! Nie mam pojęcia! Widzicie, ile to zajmuje? Boże, żeby to zrobić, ustawić, przeczytać, to gówno. Nie, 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 to wykracza poza moje możliwości. Wiecie, ja zawsze tak mówię, że ja nie chcę się tego robić, bo te pytania są gówniane i mówię to praktycznie za każdym razem, ale spoko, teraz może zerknijmy, jakie są.
Co sądzisz o przetransportowaniu orangutanów na Wyspę Zielonego Przylądka? Nadal nie wiem, na jakiej głośności mam cię oglądać!
Możliwie jak najgłośniejszej, ponieważ ja czasami mówię po prostu za cicho i niektóre komputery mogą po prostu nie załapać dźwięku, dlatego polecam dać to jakby na maksa.
Ale jeśli jest cudowna akcja w FIFA, nie mogę się powstrzymać! Leon Goretzka, będzie okazja, bramka! Cudowne uderzenie Niemca! O Jezus Maria, ale wyjebało Pogbę! Coś niesamowitego! Taktyczne przypomnienie, że H w języku hiszpańskim jest nieme. Do widzenia.
Miesiąc spóźniony jestem z tym, ale zgadza się, jest nieme. Jest kurwa nieme.
Czy tegoroczna odsłona wywołuje u Ciebie większy wkurw niż poprzednia, bo teoretycznie mówisz, że 20 to najgorsze gówno, a w sumie content typowo gameplayowy skończyłeś w tej chwili zdecydowanie szybciej.
Bardzo dobre pytanie. Naprawdę świetne pytanie i powiem sobie całkowicie szczerze. Nie. Nie uważam, że ta odsłona jest gorsza od poprzedniej, ale uważam, że zasługuje na większą krytykę niż poprzednia. Ponieważ FIFA 21 to jest gierka, na którą przeznaczyli jakby najmniej czasu. No położyli totalną lachę. No bo 20 to jest zdecydowanie no, dla mnie najgorsza w historii. To 21 jest lepsza, ale po prostu to, co oni zrobili, to jak sobie jaja zrobili z konsumentów i wyciągnęli więcej niż w zeszłym roku, no to jest po prostu skandal. I dlatego jakby wziąłem trochę bardziej prześmiewczy styl nagrywania w tym roku. Mogłem zrobić, wiecie, jakieś Road to Glory, jakieś coś, ale po prostu mówię, nie no, patrzę na ten syf, nie będę się bawił w ten cyrk cały rok.
Synu, ile razy dziennie śmiejesz się z aktualnej pozycji Liverpoolu w lidze?
<laughs> Nie no, wiecie, <laughs> ja bym chciał, żeby dobrze im szło, nie? Trochę jest mi przykro, jak są na 8. miejscu, wolałbym, żeby walczyli o tytuł. No ale wiecie, może za 30 lat.
Kiedy twoja walka na Fame MMA?
Justek niby coś tam mówił, że chciałby kiedyś zawalczyć, no, wiecie, jakby to wyglądało? Ja bym wszedł do tego oktagonu, najpierw low kicka, on chciał mnie zatkać, ale ja nie, nie, nie. Potem on niby by zrobił mi to, ja bym go złapał, wszedł szybko od tyłu i duszał od tyłu, nie? On by wyszedł, on jeszcze by z tego wyszedł, ale ja bym wstał wtedy. Lekko tylko parę wymian ciosów.
Taki loki, żebyś już nigdy nie podniósł, to by był koniec tej walki.
Ile leków na ból gardła bierzesz po każdym filmie?
Po filmie to jeszcze jest okej, ale pamiętajcie tego live'a, no 24 godziny, no 17,5, ale wiecie, o co chodzi. Jezus Maria, ja pamiętam w ogóle wszystkich tych ludzi, którzy byli o czwartej, tam chyba był Geralt, pamiętam, pozdrawiam cię. I w ogóle dużo ludzi, no ja bym mógł wymieniać tak z ników, ale jakby nawiązaliśmy w ogóle fajną taką relację, że tam pogadaliśmy se, no o 5 nad ranem grając w niesamowite cudo. Ale jak słyszeliście wtedy ci, którzy dołączyli później, albo ci, którzy byli na początku i dołączyli rano, no to widzieli, co się stało z moim głosem. I ja bym został jeszcze trochę dłużej, ale po prostu rodzina do mnie dzwoniła i martwili się o moje zdrowie, dosłownie. Coś głos to pewnie wyjebane, nie? No pewnie chodziło im o to, jak może człowiek grać tyle w ten syf, nie? I mówi, nie no Olaf, już tyle raka doświadczyłeś w tej fifie, to nie, już starczy, już, uspokój się.
Co sądzisz o obronie? Varane, Mendy, Gomez, Walker.
Gówno, no jeszcze jestem neutralny, gówno i legenda.
Czy nagrasz kiedyś Wingman albo Co-op z Alvinem?
<laughs> Z tym plackiem, że on wbija w FUT Champions i ma tą samą rangę co w CS-ie, Gold 2.
FIFA 21 przeszła jakiekolwiek testy przed wydaniem?
Tak, testy na ultra słabą i niedopracowaną produkcję. Przeszło wszystkie wzorowo.
Czy słuchałeś Young Leosia Szklanki?
Jezu, coś tak ogólnie to się mówi, że to jest taka wiocha, jak coś tam mówi, ale mi się to podoba. Ej, ja tak ostatnio to dopiero puściłem, z tydzień temu. No i tak słucham, o Boże, jaka wiocha, ja to słucham i kurde.
Gram sety gorące jak Diplo. Cały kraj się jara moją ksywką. Cały kraj jara się moją bibką. Kiedy zostałem, miksuję ten hit.
Jakbyś mógł cofnąć się w czasie, to co byś zmienił?
Był taki moment w moim życiu, nieciekawy. Było to w zeszłym roku, tak, jakoś w zeszłym roku w okolicy marca, kwietnia. Bardzo bym chciał cofnąć czas i po prostu zmienić swoją decyzję. Pamiętam, właśnie grałem wtedy mecz FUT Champions i gościu dabował i przyszedł mi po każdej bramce. I ja jak walnąłem mu na 8-7 w 120 to kliknąłem dwie pauzy, żeby zmarnować mu czas, okazało się, że miałem 3. Żałuję, że nie wykorzystałem jeszcze tej trzeciej.
Jaki był twój największy sukces w życiu?
Wiecie, ogólnie dużo rzeczy jest, które osiągam, że jestem człowiekiem sukcesu ogólnie, no tak, ale takim jednym z najlepszych ostatnich, które sobie mogę przypomnieć, to pamiętam, że zamówiłem sobie jedzenie indyjskie z trzema papryczkami i miałem taką dwóję i w ostatniej chwili zdążyłem do kibla w publicznej toalecie w Piasecznie. No, to było mocne.
Można link do drugiego kanału?
No i co? Nie podałem tego linku, do dzisiaj go nie podałem i co? Zrobisz mi coś? Masz z tym jakiś problem? Nie podoba ci się to? W dupę mnie pocałuj, nie podaję tego linku, taki jestem.
Jakbyś miał dostać ofertę od EA za promowanie tego arcydzieła, to ile musieliby ci dać na czysto, żebyś się zgodził?
Weź, to jest najgorsza rzecz, że niby haha, niby beka, niby haha, wylewy, niby haha, ale dramat, niby haha, ale syf. A ja właśnie to robię.
Jakie rzeczy w życiu najbardziej żałujesz?
Kurde, ale teraz już tak poważniej, czego żałuję? Chyba piłki nożnej. No to było takie, że naprawdę miałem takie tam fajne predyspozycje do tego, żeby coś tam pograć trochę wyżej, no ale niestety moje nastawienie, moja praca, moje trochę imprezowanie zbyt często sprawiło, że no, w sumie to za wiele tam <laughs> nie osiągnąłem, ale no tak, to jest pewnie jedna z rzeczy, które bardziej żałuję.
Zjadłeś kiedyś gówno?
Tak, byłem kiedyś na obiedzie u twojej mamy.
Ludzie są ciałem czy żyją w ciele?
O Jezu, Co za pytanie, kurde, gościu, miałem 2+ z biologii. Ludzie żyją czy żyją w ciele? Teoretycznie jakby żyją w ciele, bo jakby mózg kontroluje kończyny i wtedy tym ruszasz, ale z drugiej strony mogą być ciałem, przecież mogą być jakby jednością z tym wszystkim i wtedy teoretycznie ma chuj z tym, nie wiem, kurwa.